Hejka, witajcie w dzisiejszym odcinku e, pozycja okapowa. Niektórzy mówią pachwinka w suficie. Jest to odwrotność pozycji e, P A, czyli pozycji nabocznej. Tak jak tutaj macie pozycji nabocznej, odwrotność, czyli w takiej pozycji. Ja i wielu spawaczy wieloletnich mówi w suficie. E, niektórzy się śmieją, teoretycy, tak jak Wam kiedyś powiedziałem, teoretycy mówią, że to jest, e, że to są osoby, które się nie znają. W suficie to w suficie wiadomo, że to nad głową. E, overhead position to jest w języku angielskim, więc nie oszukujmy się, overhead to jest nad głową, czyli, czyli, e, można, można to różnie sobie interpretować. E, Anglicy nie mają tak skomplikowanych jakichś tam, nie, nie wdrążają się w jakieś takie skomplikowane e, rozmowy, czy to jest okapowa, czy sufitowa. E, i tak samo jak właśnie kiedyś powiedziałem, e, ze spawaniem, e, my mamy mig, mak, a dla nich mig to mig, e, i czy spawa się e, metodą mak czy mig, oni też mówią mig, e, i nie ma żadnego problemu. My u nas e, Polacy próbują za wszelką cenę e, pokazać, jak oni są bardzo inteligentni. To nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby się cieszyć z tej pracy, a nie po prostu się wdrażać, wkręcać w jakieś rzeczy, e, nasłuchają, słuchając różnych właśnie e, kanałów, gdzie profesjonalnie o tym mówią. Tak, owszem, takie nazwy też są profesjonalne, ale na co dzień nikt tego nie używa. Po prostu to też czasami jest śmieszne. E, łapiecie takie dziwne, złe, no złe nawyki takie, które właśnie przekładają się później na to, że nikt was nie będzie lubiał, bo będziecie mądrzyć się jakimiś dziwnymi rzeczami. Ale dobra, nie będę, nie będę tutaj owijał w bawełnę. Pozycja y, okapowa, y, pachwinka właśnie w suficie. Y, narysujemy tak ładnie. O, czekajcie, ten marker, nie wiem, czy jeszcze będzie działał. Aha, zaraz, oznaczenie, żeby, żeby później nie było. Y, P, D, albo można też cztery F. W zależności w jakich normach, tak już, tak jak już kiedyś tłumaczyłem, możecie trafić na takie albo na takie oznaczenie danego egzaminu. <clears throat> Pojedziecie do Anglii, to nie będzie P D, tylko cztery F. Oni mają na przykład w Anglii dla Amerykanów amerykańskie normy A S M E na przykład dziewięć, tak jak już kiedyś mówiłem, czy A W S A, tam już po prostu oznacza się to inaczej. To nie temat na dzisiaj. Dobra, wszyscy wiemy, każdy u nas wie, pozycja P D, czyli, czyli okapowa, dwie blachy razem i to jest pozycja spawanie tutaj. Mniej więcej, mniej więcej e, przy drucie jedynce, liczmy jedynka, jeden milimetr drut, około dwustu, dwustu amperków można, można zaproponować. Generalnie, jak już kiedyś tłumaczyłem, nie wca-, wcale nie trzeba dużo zmniejszać. Wiadomo, nie, nie przywalicie trzysta amperów w okapie, chociaż ta pozycja jest dosyć, dosyć fajna do spawania, dosyć ładnie ta spoina się układa, nawet przy dużych parametrach, zwykłym twardym drutem, nie tylko proszkiem, bo wiadomo, proszkiem to samo się, to bajka, układa się jak bajka. E, Więc około dwustu, dwustu amperów. Zanim w ogóle jeszcze zacznę tłumaczyć, tak, jeżeli nie macie, nie musicie spawać w żadnych przymusach, nie róbcie tego, po prostu os-, o-, obróćcie daną konstrukcję, daną, daną rzecz, obróć, obróćcie sobie i spawajcie normalnie w pozycji nabocznej, czy tam też podolnej. Jeżeli wszystko macie na dole, zawsze łatwiej, zawsze bardziej komfortowo się spawa, bo wiadomo, spawając okapy czy sufity, coś tam na Was poleci, trzeba troszeczkę powyginać głowę. Jedną małą rzecz nie ma problemu, bo wiadomo, że jak ma się konstrukcję, czasami trzeba też powzmacniać, ale jeżeli nie ma takiego przymusu, jeżeli macie możliwość obrócić ko-, coś, to obróćcie. Po prostu obróćcie. Wiadomo, statków się nie obraca, tak jak ktoś kiedyś się śmiał, czy jakichś ogromnych konstrukcji, chociaż pracowałem w niektórych firmach, gdzie naprawdę wielkie, kilkudziesięciotonowe konstrukcje obracało się na wszystkie pozycje i nie było problemu, bo suwnice, które jeździły, które obracały, miały udźwigu na przykład pięćdziesiąt ton, więc dwoma suwnicami można było śmiało obracać konstrukcję stutonową, długie, wielkie konstrukcje, więc zależy od tego, jaki zakład, jaka specyfikacja. Wiadomo, wielkiego statku nie obrócono, bo nie ma możliwości, bo to jest gabarytowo za duże, też może nie ciężar, ale wielkość tego statku sprawia to, że nie będą obracać, więc spawa się we wszystkich pozycjach, tak jak już kiedyś Wam powiedziałem. Jeżeli chcecie nauczyć się wszystkich pozycji, to dobra jest stocznia. No ale dobra, nie, nie, zaczyna, lecimy dalej.
Podstawową rzecz, bo to tylko w przypadku jednego ściegu, czyli spoinki od, od trójeczki, liczmy do szósteczki. A, czekajcie, zrobimy tak, żeby to tak profesjonalnie, bo tu ktoś zaraz będzie upominał się, że to nie tak. A e, od trzech tak do sześciu, czyli na jeden raz, jeden ścieg, e, nie ma żadnego problemu, ale kwestia teraz, jak zaczynamy budować tą spoinę, bo widziałem różne techniki, aczkolwiek e, uważam, że najlepszą techniką jest nakładanie od dołu, później do góry. I widziałem też właśnie, jak ludzie robili to w, w odwrotnej kolejności, jak postawili tu, spawali tą spoinkę tu, tą tutaj. Ta druga technika, e, wielokrotnie zwróciłem uwagę, że e, niezbyt ładnie, niezbyt estetycznie ta spoina ludziom wychodziła i często była w tym miejscu właśnie ta, ta dolna e, była zaniżona albo właśnie wybrzuszona e, i generalnie ten wymiar, który powinien być tutaj, wymiar Z, nie był równoznaczny z tym wymiarem drugim Z. Nie była ta spoina symetryczna, więc dużo łatwiej jest budować tak, nawet jak na trzy budujemy, budujemy od dołu do góry. Najłatwiej. W filmiku zaraz po, po, teorii, po teorii na filmiku zobaczycie właśnie, w jaki sposób zbudować po kolei, jak to robię. I tak jak zawsze powtarzam, teraz tak samo powtórzę, najważniejsza jest też szlifierka. Spawaczy wielu starych uważa, że ktoś, kto potrafi spawać, nie powinien używać szlifierki. Ja znowuż powtarzam, tak, trzeba każdym, każdym razem, jeżeli spawamy, tak jak tutaj będziecie na dole spawać, w tym miejscu nacinamy cieniutki roweczek tarczą dwa i pół do trzech milimetrów. Robimy paseczek nie tylko po to, żeby właśnie dobrze się prowadziło, bo wtedy dobrze się wszystko widzi, ale po to, żeby ta spoina też ładnie się układała. Była taka czysta i, i właśnie ładniej się układała. I, i generalnie właśnie jak robimy tą, następny nacinamy w tym miejscu, tu pokazuję właśnie, nacinamy następny roweczek i kładziemy następną spoinkę. Nacinamy następny i kładziemy następny, nacinamy na, i tak za każdym razem po każdej położonej ladze nacinamy, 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 żebyście właśnie o tym wiedzieli. Czekajcie, położę tą tablicę tutaj na dół.
Tutaj mam już, a tutaj już troszeczkę, troszeczkę to już nie jest takie, jak powinno być. Czy mogę Wam, o, pokażę Wam, o, czekajcie, o, obrócę. Czekajcie, bo to było, było tutaj, to nie jest ta, bo to, nie, to jest ta, to jest ta. Była właśnie w taki sposób kładzona od samego dołu, widzicie, i do góry, tak? Kierunek, kierunek spawania nie ma znaczenia. Jedna osoba Wam powie, żebyście spawali z tej strony, druga osoba powie Wam, że, żebyście spawali z tej strony. Nie ma znaczenia. Znaczeniem ważnym jest to, w jaki sposób, w jaki sposób będziecie trzymali e, palnik. Bo to jest właśnie ważne. Jeżeli spawa się drutem proszkowym, to generalnie jeżeli, jeżeli, e, czekajcie, poczekajcie. Jeżeli będziecie właśnie prowadzić, e, to oczywiście później pokażę, ale tutaj Wam przysunę. Jeżeli e, drutem proszkowym, to tak samo w sumie będzie się prowadzić jak drutem, e, czekajcie, coś tutaj mam, co to takiego? No i właśnie, i teraz jeżeli proszkowym czy twardym, tak samo się prowadzi. Kąt powinien być około czterdziestu pięciu stopni, a czterdzieści pięć stopni najlepiej. I w tym momencie powinno się, powinno się minimalnie, pokażę Wam z tej strony, nie trzymać dokładnie prościutko, tylko leciutko odgiąć i wtedy prowadzić w tą stronę. Jeżeli będziecie z drugiej strony prowadzić, no to też wystarczy minimalnie do tyłu odgiąć i po prostu prowadzić. Praktycznie, praktycznie to jest tylko parę stopni przesunięta, e, przy, przy uchwyt przesunięty, e, odchylony, nie całkowicie prosto, żeby było dziewięćdziesiąt stopni, tylko minimalnie odchylony e, w jedną lub drugą stronę, w zależności od tego, w którą stronę będziecie spawać. E, właśnie na filmiku, na, na samym końcu, na, na praktycznej części zobaczycie dokładnie, krok po kroku, jak to wszystko powinno wyglądać, jak powinno właśnie się czyścić też każdą spoinę, jak ona powinna się układać. Mam nadzieję, że ten filmik będzie w miarę Wam pomocny. Więc zapraszam.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać e, pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. E, A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu e, drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. E, mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!